Nawet jeśli wypiję o dwie butelki mniej, muszę kupić tę wielofunkcyjną lutownicę. Kto teraz używa starych spawarek elektrycznych? Wszyscy korzystają z tego urządzenia. Łatwo można nim spawać złoto, srebro, miedź, żelazo i aluminium, prosto i wygodnie. Spoi są piękne, trwałe i nie wymagają polerowania. Dodatkowo zapewniamy specjalne druty lutownicze, które mogą generować temperatury rzędu kilku tysięcy stopni, dzięki czemu można łatwo poradzić sobie z każdym zbiornikiem paliwa lub wodnym. W domu, na przykład do naprawy starych garnków lub misek oraz różnych typów stali nierdzewnej, miedzi, żelaza i aluminium, można używać tego narzędzia do szybkiego i wytrzymałego spawania. Kliknij poniższy link, a dostarczymy Ci 50 darmowych drutów lutowniczych. Czy Twój dom potrzebuje takiej wielofunkcyjnej lutownicy? Mamy ponad 800 sztuk w naszym magazynie. Sam mam jedną w domu, wystarczy podłączyć ją do zasilania, aby łatwo spawać cokolwiek w domu. Więc śmiało pozbądź się starej spawarki elektrycznej. Dzięki dużej mocy i prostocie obsługi wystarczy jedna szpula drutu lutowniczego, aby spawać wiele materiałów i jest to bardzo trwałe. Ta lutownica integruje spawanie ręczne, gazowe i łukowe, więc nawet początkujący mogą jej od razu używać. Można nią spawać wszystko, w tym rury stalowe, materiały aluminiowe i poręcze. Kiedy naciśniesz przełącznik, drut automatycznie się wysunie, a funkcja kontroli temperatury pozwala swobodnie regulować w zakresie od 20 do 450 stopni, eliminując potrzebę trzymania drutu lutowniczego ręką. Jest szybka i znacznie zwiększa wydajność pracy.